Czyli pan uważa, że wejdzie pan do drugiej tury?
Na to liczę. Podchodzę do tej kampanii bardzo poważnie. Zamierzam bardzo ciężko pracować do dnia wyborów. Gdybym nie wierzył w to, że to się uda, to bym prawie roku swojego życia nie poświęcał na to, żeby prowadzić bardzo aktywną kampanię wyborczą.
Rozumiem, że pan też zamierza wygrać wybory prezydenckie.
Po to się, pani redaktor, wchodzi do drugiej tury, żeby te wybory wygrać.
Właśnie.
Jestem głęboko przekonany, że jeżeli to ja będę reprezentował polską prawicę w drugiej turze wyborów, to bez problemu wygram z Rafałem Trzaskowskim. Powiem nawet więcej, uważam, że mam w tej drugiej turze większe szanse od Karola Nawrockiego.
A dlaczego?
A już pani tłumaczę. Wynika to z tego, że jestem głęboko przekonany, że wszyscy wyborcy Prawa i Sprawiedliwości bardzo nie chcą, żeby system się domknął, bardzo nie chcą, żeby Tusk i Trzaskowski rządzili dalej Polską, żeby Trzaskowski był prezydentem. W związku z czym zagłosują na mnie, bo ja nie jestem Rafałem Trzaskowskim, ja nie zamierzam tego proniemieckiego rządu wspierać. Natomiast nie jest zupełnie oczywiste, na kogo w drugiej turze zagłosują wyborcy Konfederacji, jeżeli mnie tam nie będzie. Być może część z nich się zdemobilizuje, część naszego elektoratu nie lubi niektórych działań rządu Prawa i Sprawiedliwości, takich jak akceptacja chociażby Zielonego Ładu. W związku z czym nie jest pewne, co zrobią wyborcy Konfederacji, a wydaje mi się, że jest pewne, co zrobią wyborcy PiSu, którzy bardzo nie chcą, ja też nie chcę Rafała Trzaskowskiego, dlatego uważam, że chociaż z przyczyn taktycznych dla dobra Polski w drugiej turze zagłosują na mnie.